Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i witam Cię w filmie o nowym roku 2026. Nagrywam to 20 września, ponieważ już 21 września zaczyna się nowy rok numerologiczny, bo w numerologii nie jest tak, że nowy rok zaczyna się zgodnie z kalendarzem, tak jak mamy tutaj uznany, czyli 1 stycznia. To zaczyna się we wrześniu. I już przejdę do porządku, żeby nie zabierać czasu. Generalnie rok 2026 w czytaniu, liczeniu prostym, czyli 2 plus 2 plus 6, 0 to 0, liczę sobie 10, czyli 1. Czyli to będzie energia nowych początków. To jest taka energia ogólna, kolektywna, to co teraz powiem o roku 2026, potem przejdę dla poszczególnych dróg życia. Natomiast to też jest tak, że my jesteśmy pod wpływem wielu liczb, wielu wibracji, wielu kodów naraz, nie tylko jednego. Natomiast pewne wibracje się bardziej pokazują, inne w danym czasie mniej. I to jest okej, to jest normalne. Natomiast teraz mówię bardziej kolektywnie, czyli ogólnie, co będzie bardziej w przestrzeni, co będzie mówione, gadane, jakie tematy będą na powierzchni i tak dalej. Więc rok 2026 daje jedynkę w liczeniu prostym, czyli to będzie rok nowych początków. Ten 2025 coś zakańczał, coś zamykał przez ostatnie 9 lat. Na przykład i z reguły po środku tych lat, mniej więcej taki czwarty, piąty rok, dużo się dzieje. To była wtedy pandemia. Wiemy, co wtedy było. 5 lat temu. Te 4, 5. Więc to było takie sprawdzam wtedy. Natomiast też warto wrócić wstecz do tego, co się działo 9 lat temu. Co wtedy się zamykało i co wtedy się zaczynało. Natomiast teraz zaczynamy nowy cykl dziewięcioletni w przestrzeni takiej ogólnej, bardziej kolektywnej. I jest to rok w jedynce, czyli nowe początki, nowe znaczenie ścieżek, nowe cele, tak kolektywnie. Nowe spojrzenia, nowa energia, że tak powiem. Jakiś nowy cel, nowy ład. Tu będzie grany. Natomiast to, co zawiera sobie rok 2026, to jest ta 26, na którą szczególnie zwrócę uwagę, ponieważ 26 w numerologii nazywana jest karmą wojownika, karmą ciała. I tutaj w energii kolektywnej to może przejść do tego, że właśnie będzie temat jak wojownik, temat wojny, ale to jest tylko to, co jest na powierzchni. To jest tylko to, będzie temat na powierzchni. Ja nie mówię nic, że będzie wojna i tak dalej, fu, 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 fu.
Odpukać niemalowane. Tak nie będzie. Ja tego kompletnie nie widzę, ja nie wchodzę w te jakieś czarnowictwa, jasnowidzenie i tak dalej, tylko bardziej w czytanie energetyczne. Zresztą żyjemy w takich czasach, że kiedy nam telewizja, internet, ludzie, politycy i tak dalej, i tak dalej, wszyscy tam w przestrzeni publicznej mówią, że jest źle, niedobrze, będzie coś tam, będzie X, będzie Y i Z, to znaczy, że jest na odwrót. To jest programowanie. Ktoś ma w tym swój cel. To tak napomknę. Natomiast generalnie na powierzchni 26, no to będzie w tym roku temat wojny, chorób, ciała, właśnie chorób, jakieś, nie wiem, choroba może znowu jakoś wymyślą nam nową, albo jakieś wersję 2.0, albo 3.0, 5.0 i nie wiadomo co tam jeszcze. Tu też będzie temat jakoś powiązany z tym, co powiedziałam właśnie i z relacji z tą wojną, chorobą i tak dalej, i w relacji z drugim człowiekiem. No 26 to też jest temat relacji. Potem jest też dwójka i szóstka. Dwójka to jest to bardziej relacji tak z innymi, tworzenie właśnie, współtworzenie. Natomiast szóstka to są bardziej relacje rodzinne, harmonia, ciepło w domu. Ciepło rodzinne. I tu coś będzie się działo w tym temacie. Kolektywnie. To jeszcze patrzę do notatek, co jeszcze chciałabym powiedzieć. Przyszło mi coś takiego jak rozwój tematu mindsetu. Czyli to może być tak, że będzie wysyp kolejnych coachów, mentorów od mindsetu, energii, energetyki i tak dalej. To będzie się robiło coraz bardziej modne, ale też i popyt na to jest, tak? Popyt i podaż. Więc... A, jeszcze tu mam zapisane, a propos tych 26, tych wojen, chorób i tak dalej, że temat będzie niebezpieczeństw na Ziemi. Tylko to nie jest tak, że Matka Ziemia robi niebezpieczeństwa i tsunami i tak dalej, bo ona nie ma takiej mocy tak naprawdę. Tak naprawdę, naprawdę. To tym czymś steruje ktoś inny, ktoś coś, nie wchodząc w szczegóły. Natomiast Matka Ziemia sama z siebie takich rzeczy nie robi. Żadnych tam resetów, żadnych powodzi. Ona sama z siebie tego po prostu nie robi. Bo to jest jak matka. Matka Ziemia. Czy matka własnemu dziecku robi takie rzeczy? No nie. Tak pierwotnie. Nawet i wśród zwierząt popatrzysz, nie wiem, matka ma młode. Robi wszystko, żeby je ochronić, obronić. Jest gotowa na przykład zaatakować kogoś, kto się zbliży do młodych, jak jest matka z młodymi. Więc tak samo jest tutaj. I też w liczeniu ukrytym w roku 2026, tym kolektywnym, jest Szczyt jest w piątce, czyli będzie energia dużych zmian, ciągłych zmian, taka nieprzewidywalność, zmiana o 180 stopni, albo raz jest tak, raz jest tak. I taki harmider będzie, kołowrotek. Emocji, informacji, w ogóle wszystkiego. Będzie dużo się działo. I też wyjdzie na powierzchnię też temat wolności może się pokazać. Więc tak jak właśnie ta wojna choroby, z drugiej strony mamy właśnie wojna choroby, z drugiej strony mamy wolność. Więc tu będzie się jakoś to łączyło. Jeszcze w ukrytym liczeniu mamy 41, czyli to jest tak zwana liczba opieki sił wyższych i tak dalej. Co tak naprawdę jest tą siłą wyższą. Czy jacyś tam zarządcy, którzy są nad nami, czy ten absolut, chociaż absolut to też jest jakiś koncept. Ja chyba zrobię w ogóle osobne <laughs> nagranie na ten temat, ale generalnie opieka. Jest opieka. Mimo wszystko. I tam też jest ukryte 22 w ogóle już w tych latach 2000 coś tam 20, coś i ileś. Jest ukryta zawsze ciągle jest liczba 22, tak zwana mistrzowska, ale nie pod tym względem tu chcę o tym powiedzieć, ponieważ 22 to podkreśla kontekst międzynarodowego działania, więc tu może być bardziej ten globalizm, ta strona podkreślona, też kolektywnie międzynarodowo, kolektywnie, więc międzynarodowo, globalizm i właśnie te działania międzynarodowe, między krajami, takie łączenie się i tak dalej. Przy czym to może pójść w obie strony. Albo dla dobra ludzkości, nie módlmy się, żeby tak było, wierzmy w to, bo w sumie tak jest, tak się dzieje, tylko próbuję nam mówić co innego. Albo właśnie w to przeciw ludzkości. I to tak zostawię. Jeśli chodzi o energię kolektywną. Teraz przejdę dla poszczególnych dróg życia, czyli coś już bardziej indywidualnie dla każdego z nas. Bo to, co powiedziałam, to jest energia kolektywna, czyli taka ogólna, bardziej ogólnoświatowa, mniej indywidualnie, tylko bardziej grupowo, globalnie. I mamy już końcówkę września, już jutro się zaczyna ten nowy rok numerologiczny tak oficjalnie. Natomiast ja zauważyłam i tak zauważam już od paru lat, ale jakoś tak w tym roku tak bardziej czuję to, że już od sierpnia 2025 już czuję energię roku 2026, czyli już miesiąc wcześniej czuję. Bo się zaczyna we wrześniu, więc nawet półtora miesiąca wcześniej. Więc ciekawa jestem, czy Ty też tak u siebie zauważysz, że od sierpnia tak pewne rzeczy zaczęły iść w innym kierunku. Zaraz zobaczysz, w którym. Więc no, daj znać. Dobrze. Dla jedynek. Jedynki wchodzą w drugi rok.
numerologiczny. I to jest rok relacji, spowolnień, tak rzeczywiście sytuacje i te działania, tę prędkość spowolni po ostatnim roku, bo w tamtym roku u jedynek, przepraszam, mogło się przez ostatni rok dziać dużo, może nawet chaotycznie, dużo aktywności, dużo jakichś przedsięwzięcia, wyzwania, zmiany i w ogóle. Natomiast teraz jest czas taki spowolnienia, takie sprawdzam. I bardziej skupienie się na relacjach, na przyjaciołach i też ten rok może się okazać, kto jest Tobie przyjacielem, a kto nie, u jedynek. Ten drugi rok to też jest praca nad sobą, nad swoją emocjonalnością, taki rozwój emocjonalny, też taki rozwój wewnętrzny, też zdrowotny. No i to jest takie zagnieżdżanie się tej nowej rzeczywistości, co się wydarzyło w pierwszym roku dla jedynek. To tyle dla jedynek. Więc u jedynek było aktywnie poprzedni rok i teraz tak trochę spowalniamy, tak falujemy. Oczywiście było takie porządna fala, tak teraz jak jest morze idzie fala, tak idzie mocno, potem jak już do brzegu to już tak, to będzie więc coś takiego. U dwójek numerologicznych, czyli dla osób z drogą życia numer 2, dwójeczki wchodzą w trzeci rok i jest to czas na radość, taką celebrację życia, taką sukces, ekspansję, w ogóle jest fajnie, super, hiper. Z tym, że przy trzecim roku może być tak, że właśnie przychodzą do Ciebie fajne okazje, fajne okoliczności, ludzie też. I to, czy Ty z tego skorzystasz na maksa, czy nie, to już zależy wyłącznie od Ciebie. Więc czy ten rok będzie tylko a fajnie było i minęło, czy naprawdę fajnie, czy naprawdę skorzystasz z tych okazji, okoliczności tego roku, to już tylko wyłącznie zależy od Ciebie. Więc to nie jest tak, że będzie tylko lekko, łatwo i przyjemnie. Oczywiście mogą pojawić się wyzwania, natomiast tu dużo zależy od Ciebie, jak z tego skorzystasz. I ponieważ ten trzeci rok jest zawsze taki najłatwiejszy energetycznie, w teorii. W praktyce to zależy od człowieka danego. Co jeszcze? To powiedziałam właśnie sukces, postęp w życiu, rozkwit relacji towarzyskich, zabawa, taniec, śmiech, twórczość, praca ze słowem może się u Ciebie pogłębić w tym czasie. No, tak kolokwialnie mówiąc, poniesie Cię wena, moja droga dwójeczko. Dobrze, teraz dla dróg życia numer 3 i trójeczki wchodzą w czwarty rok, czyli taki czas stabilizacji, spowolnień, takiego powolnego rozwoju, krok po kroku, metodycznie, organizacyjnie i to jest ten czas. To nie jest czas na pośpiech, na przyspieszanie czegoś, na jakie ryzykujemy, lecimy. To może się zdarzyć, natomiast z dystansem raczej metoda małych kroków, krok po kroczku, metodycznie organizujemy sobie rzeczywistość, tam stawiamy sobie cele takie, które realnie możemy zrealizować.
Tutaj w tym roku też mieć większą uważność na pieniądze po prostu, żeby się nie rozchodziły za bardzo. Więc korzystać z tego, co się ma, korzystać z tego, co się ma, niż łapać wszystko naraz i potem nic z tego nie zrobić. To dla trójek. Dobrze, teraz czwóreczki. Czwórki, droga życia numer 4, zaczyna piąty rok. I to jest czas radości, swawoli, tańce, zabawy, hulańce. To jest czas na zmiany w swoim życiu, nawet o 180 stopni, więc będzie naprawdę, może się dziać dużo. To zależy od której czwórki, tak? <laughs> Bo z reguły czwórki są takie, nie każda taka czwórka jest, bo zależy jakie są wibracje też obok. Natomiast generalnie czwórki lubią taki swój standard, swoją stabilność. Nie lubią, jak ktoś im przestawia im szyki, wprowadza im chaos i tak dalej. Lubią porządek, organizację. Więc tutaj może się trochę zmienić u czwórek. Właśnie temat wolności, takiego ruchu i też takiej autoanalizy, autopsychologii, obserwacji swojej rzeczywistości. To też może właśnie się bardziej pokazać u piątek, przepraszam, u czwórek, bo wchodzą w ten piąty rok i też już czwórki kończą ten czwarty rok, gdzie trochę może tyrały, może były jakieś spowolnienia, plany nie układały się tak, jak chciały. Natomiast teraz mogą te plany, większe szanse, że ruszą i już będzie takie uff, lecimy autostradą. Zamiast jakoś tam dróżką po żwirze, a nie masz przystosowanego samochodu do tego. To taki był poprzedni rok mniej więcej dla czwórek. Oczywiście nie dla każdej, ale generalnie tak. I teraz już będzie inaczej. Dobrze, teraz moje drogie piąteczki, droga życia 5. Piątki wchodzą w szósty rok. I to jest czas generalnie dla rodziny, dla związków, dla relacji, dla miłości, do siebie, do świata, do ludzi, ale przede wszystkim tej takiej pielęgnacji siebie i swoich zasobów, swojej takiej emocjonalności, cielesności też. To jest takie, napisałam też sobie w notatkach, takie nakarmienie zmysłów. Taką przyjemnością, wygodą, bezpieczeństwem, ponieważ szóstka bardzo potrzebuje poczucia bezpieczeństwa i taką dobrą atmosferę, taką ciepłem domowego ogniska. Może na przykład piątka polubić bardziej w tym roku palenie świeczek, szczególnie już teraz jesień się zbliża, więc wieczorem może świeczuszka, nie wiem, jakiś olejek, aromaterapia i książeczka, kocyk i jakaś ulubiona herbatka, jakiś ulubiony napój. Więc to będzie tak i to będzie też okres dla piątek dążenia do równowagi.
Więc też uwaga tutaj na to, na bycie potrzebą dla innych. To tak zostawię. Dobra. Szóstki. Szóstki wchodzą w siódmy rok numerologiczny, więc jest to czas refleksji, zaglądania do wnętrza, do siebie, takiego karmienia siebie, poszukiwania wewnętrznie prawdy, absolutu tego Boga, nie wiem, życia, prawdy o życiu, o sensie życia, o sensie istnienia, prawd w swoim życiu, wartości, intelektualizowanie i tak dalej. I takie poszukiwanie tajemnicy życia, to będzie u siódemek. Taka psychoanaliza, może być też trochę odsuwanie się od innych, większa potrzeba samotności u szóstek, chociaż takie nietypowe z reguły bardziej dla szóstek, chociaż lubią spokój. Natomiast mimo wszystko te szóstki potrzebują tego towarzystwa i może nie dla takiego bycia podziwianą i lubianą, ale takiego bycia dla innych. Tak w tym roku mogą się trochę szóstki wycofać. Dobrze, moje drogie siódemki, tym ja. Wy wchodzicie w ósmy rok i jest to czas rozwoju. Rozwoju na wielu płaszczyznach, tym takim duchowym, wewnętrznym, emocjonalnym, intelektualnym i też takim materialnym. Więc to Wam się przyda, siódemki, ponieważ jesteście bardziej do środka, a tu będzie zrównoważenie tego, co w środku, jak i na zewnątrz, w tym materialnym świecie. To będzie rozwój ścieżki zawodowej, ekspansja finansów, więc tuż też finanse mogą szansę się poprawić. Tu też będzie temat autorytetu w Twoim życiu, władzy w Twoim życiu, kto rządzi Twoim życiem, czy masz nad nim kontrolę, temat odpowiedzialności. Jest to dobry czas na inwestycje, jakieś przedsięwzięcia w rozwój, w naukę, właśnie rozwój na przykład firmy, biznesu, biznesplanu, studia, nie wiem, no cokolwiek i tak dalej. To jest czas dla siódemek. No i tu właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, będzie taka równowaga tego świata materialnego i duchowego, więc to ładnie połączysz sobie. Dla drogi życia 8, jest to 9. rok numerologiczny, jest to czas zakończenia. Zamykania cyklu, zamykacie etap ostatnich 9 lat i to poniekąd się samo zadzieje, natomiast też miejcie, może nie tyle co kontrolę, bo to trochę nie do końca tak jest, ale też pomagajcie sobie w tych zamknięciach, po prostu nie przeszkadzajcie sobie, nie utrudniajcie sobie tych zamknięć, bo one są dla Was po prostu bardzo potrzebne. Też możliwe, że w tym roku będzie dużo podróży i wyjazdów dla ósemek.
A i w tych zakończeniach to może być relacja, jakieś, nie wiem, sprzedaż domu, przeprowadzka, zostanie matką. Też zauważam, że właśnie dużo kobiet, ja to zauważam tylko, że właśnie dużo kobiet ma urodzić dziecko, na przykład jak jest w 9. roku numerologicznym, czy tam osobistym, więc, bo to jest zamykanie pewnego czasu życia, że no nie byłam matką, teraz będę, więc zamykam to. Więc to u Ciebie może się zdarzyć ósemką, jeśli jesteś kobietą, na przykład jesteś w ciąży. Więc tak może się zdarzyć. No i dobrze. No i mamy dziewiątki. Dziewiątki, moje drogie, wchodzicie w pierwszy rok numerologiczny i to jest czas na nowości. Już zakańczałyście, już pozamykane tematy. One jeszcze pewne rzeczy mogą się zamykać i zarazem otwierać w pierwszym roku. Natomiast teraz to jest czas na nowości, nowe wyzwania, nowe drogi, nowe ścieżki, nowe porządki w życiu. Mogą to być nowe relacje, po prostu nowa codzienność, nowy tryb życia. Taką potrzeba jest, może zdominować silniejsza potrzeba niezależności, równowagi, sukcesu. No i w związku z tym też duża aktywność. To tyle będzie. Natomiast też ja powiedziałam tutaj ogólnie kolektywnie 2026, czyli ta jedynka i też i piątka się pojawia. Natomiast tu też przed chwilą zakończyłam to, jak jest, może nie tyle tak indywidualnie, ale dla poszczególnych dróg życia, jak to wygląda. Natomiast jeszcze każdy z nas, każdy człowiek ma oprócz tych lat numerologicznych, o których wspomniałam, czyli ten pierwszy rok, drugi, trzeci i tak dalej, mamy też osobiste. I one się tak przeplatają, więc na przykład u piątek może być szóstka, czyli czas dla rodziny i tak dalej, a zarazem też mogą być w osobistym siódemce, czyli zamykanie się bardziej do środka. Więc tutaj pamiętajcie, że działają 2 lata u Was takie, w sensie dwie energie naraz. Zresztą nie tylko one są tylko te energie naraz, bo jeszcze cykle, warunki i tak dalej. Wiele, wiele jest tego i nasza własna energia, nasze własne predyspozycje i nasza własna taka aktywność energetyczna, to jak się nasze samopoczucie ma tu duże i po prostu nasza taka całościowa energetyka ma tu duże znaczenie. Natomiast to tak, żeby naprowadzić, sklarować, jak to u Ciebie jest. Moje drogie jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki, siódemki, ósemki, dziewiątki. Tak więc dziękuję. Pamiętaj subskrypcji, możesz skomentować i widzimy się następnym razem gdzieś po drodze. Pa!